Jestem Ewa Foley. Zostałam zaproszona do projektu Sztuka Szczęśliwego Życia, bo wierzę, że życie jest sztuką, a szczęście wyborem. Ten projekt był w przygotowaniu od dziesięciu lat. Myślę, że na wszystko przychodzi właściwy czas i to właśnie ten moment, ten czas. ósmego marca roku dwa tysiące piętnastego w Warszawie zapraszamy na Festiwal Szczęścia. Festiwal, na którym będziemy mieli wielu prelegentów, festiwal, na którym będziemy wspominali szczęśliwe życie mojego syna, Maćka. Maciek zginął tragicznie w wypadku motocyklowym dziesięć lat temu. Miał dwadzieścia siedem lat. Żył szczęśliwie. I w jakiś magiczny sposób ciągle żyje inaczej w życiach ludzi, którzy go znali, wśród jego przyjaciół. Wielu z nich przyłączy się do nas na ten Festiwal Szczęścia, aby wspomnieć Maćka, jego cudowny nawyk wkręcania ludzi po to, by ich uszczęśliwić. Będą wspomnienia, ale nie tylko o jednym człowieku. Będą e, koncepcje na szczęście. Każdy z nas pragnie żyć szczęśliwym życiem. Ty też? Ja też. Czy można być szczęśliwym bez powodu? Ja taką decyzję podjęłam bardzo dawno temu. I do tej decyzji chciałabym Cię namówić, zachęcić, e, zainspirować, bo to jest jedyne życie, jakie masz. Drugiego nie dostaniesz. To nie jest żaden test czy próba generalna. To jest to. To jest jedyne życie, które masz. Nie będzie drugiej szansy. Każdy z nas jakoś tu przyszedł, wzięliśmy ten pierwszy oddech i każdy z nas odejdzie z tego świata. Weźmiemy ostatni oddech. Życie to jest to, co włożysz między te dwa oddechy. Zatem jak chcesz żyć? Chcesz być szczęśliwą osobą bez powodu? Tak po prostu, bo żyjesz? Bo masz ręce, którymi możesz czule dotykać swoich bliskich, bo masz oczy, które widzą piękno tego świata, bo masz nogi, które prowadzą cię w stronę realizowania twoich marzeń.
Bo po prostu jesteś tutaj, oddychasz i każdego dnia, każda chwila jest dobra, żeby dokonać wyboru tak, to jest dobry dzień, aby mieć dobry dzień. To jest dobry dzień, aby zdecydować, że jestem szczęśliwa. Jestem szczęśliwy. Po prostu, bez powodu. Nie czekaj, dokonaj tej decyzji teraz. Myślę, że szczęściu warto nieco pomóc. My na konferencji ósmego marca pokażemy Ci jak, opowiemy Ci jak, przedstawimy wiele pomysłów, bo już wiadomo, jak być szczęśliwą osobą. dwudziestego marca Organizacja Narodów Zjednoczonych, Organizacja Narodów Zjednoczonych ogłosiła Dniem Szczęścia. ósmego marca ośmiu wspaniałych polskich prelegentów na konferencji Szczęście na głowie, trochę przewrotny tytuł, którą będę ja prowadziła. Opowiemy o różnych koncepcjach na szczęście. Opowiemy, jak podnosić jakość swojego życia, jak budować dobre relacje. Będzie z nami Jacek Walkiewicz, będzie z nami Jerzy Ziętkowski, Rafał Żak i kilka fascynujących kobiet. Młoda kobieta Karolina Wincenciak, starsza kobieta, ja, Ewa Foley. Może kilku podróżników, może pasjonatów życia, osoby, które już realizują swoje marzenia. Tak. Przyłączyłam się do projektu Sztuka Szczęśliwego Życia, bo napisałam książkę Powiedz życiu tak. Powiedz swojemu życiu tak dzisiaj. Powiedz tej konferencji tak. Przyłącz się do nas. Mamy dużą salę, dla wszystkich znajdzie się miejsce. Nie czekaj. Zdecyduj dzisiaj, że jesteś szczęśliwą osobą i przyłącz się do grupy szczęśliwych osób, które już wiedzą, jak to zrobić. Będzie dużo pomysłów, będzie dużo radości, będziemy rozdawali prezenty, będą wspomnienia, będzie radość, tak jak w życiu. Będzie wszystko. Może trochę popłaczemy, może się pośmiejemy, a może na tej konferencji usłyszysz to jedno zdanie, które zmieni twoje życie. Właśnie to. To jedno zdanie. Zmiana jest możliwa. Nigdy nie wiadomo, jakie wydarzenie, jakie słowo, jaka osoba, jakie przytulenie, jakie spojrzenie może skierować przecznicę twojego życia na kierunek szczęście. Wybierz szczęście dzisiaj. Czekamy na ciebie. To będzie wspaniały dzień. To będzie dzień, w którym możesz potencjalnie zdecydować, jestem szczęśliwą osobą.
A właściwie to nie musisz czekać na tę konferencję, bo możesz tego wyboru dokonać już teraz. Dziękuję i do zobaczenia na szlaku zwanym życie.